I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Siemaneczko mordeczki, ja jestem thebestia i witam was serdecznie w materiale na temat mojej ginekomastii, która zaczęła się w ogóle już na początku gimnazjum, na początku liceum, w większości przez kąśliwe komentarze i sam zacząłem zwracać na to uwagę. Ona występuje u 1/3 mężczyzn przy dojrzewaniu i niektórych po prostu zostaje, także się tym nie przejmujcie. Jeżeli chcecie na ten temat więcej posłuchać, to też na moich socialach będę mówić o tym. Oczywiście ten materiał będzie kompleksowy, ale i thebestia97 obczajcie sobie i zostawcie tu lajka, komentarz i suba, o czym chcielibyście jeszcze kolejny odcinek. Tak wygląda w tym momencie forma, słuchajcie, przy zastosowaniu tych wszystkich rzeczy, także nie ulegajcie złudzeniu, o których wam dzisiaj opowiem, także zapraszam. To co, może zaczniemy sobie, jak wygląda aktualnie. Aktualnie wygląda ona tak, nie jest ona jakaś bardzo, bardzo zaawansowana w tym momencie, w większości przez rzeczy, które zastosowałem, zresztą wam powiem, ponieważ jeżeli jesteście w wieku właśnie w tym momencie dojrzewania, to możecie sprawić, że nie będzie ona w ogóle, w ogóle widoczna. Albo możecie sobie chociaż pomóc delikatnie, jeżeli macie te właśnie 12, 13, 14 lat, już widzicie u siebie takie delikatnie puchnące te sutki, no bo obstawiam, że nie korzystacie z żadnego wspomagania, ja też nie korzystam i nie korzystałem, a wystąpiła ona u mnie niestety naturalnie, tak jak też mam genetykę niestety do, słuchajcie, wyprysków, także no lipka, natura tak nas obdarzyła. Mam coś takiego, jak nazywa się zapalenie mieszka włosowego, co sprawia, że moje pory się zatykają i właśnie na rękach oraz na plecach robią mi się syfki, co jest uciążliwe, no ale niestety. I do tego taka delikatna ginekomastia, ale ona nie jest jakoś uciążliwa, ponieważ właśnie stosuję te tipy, o których wam powiem. Udało się, szefy, musiałem rozwiązać słuchawki, także pierwsza rzecz, którą widzieliście na filmie, To był trening. Trening i zmiana mojej sylwetki kompletnie sprawiły, że ona wyglądała inaczej. Aktualnie wygląda inaczej. Pełniejsza klatka sprawi, że automatycznie wasz sutek się zmniejszy, ponieważ przy ginekomastii gruczołowej, jaką ja miałem i niestety taka jest bardzo ciężka do zmniejszenia lub do ograniczenia jej lub praktycznie niemożliwa do wyeliminowania nieoperacyjnie, powiększając swoją klatkę i zwiększając jakby treningowo całościowo to wszystko, po prostu swoją sylwetkę, nie będzie ona aż tak widoczna. Przy okazji, jak poruszyliśmy sobie gruczołową i ją wytłumaczyliśmy, no to jeszcze lipomastia. Lipomastia to jest jakby ginekomastia, rodzaj ginekomastii, w którym tkanka tłuszczowa odkłada Wam się w tych okolicach całkowicie. No i wyeliminowanie jest jej dosyć łatwe, po prostu zaczynacie trenować, chudniecie, wchodzicie na jakiś ostrzejszy, fajniejszy deficyt już przy końcu i fajnie taka tkanka tłuszczowa będzie Wam lecieć, zobaczycie. I teraz przez co ja miałem tą ginekomastię? Oglądaliście mój materiał o tym, jak wyszedłem ze skinny fat. Jeżeli nie, to odsyłam, możecie sobie wejść na kanał. Suba zostawcie przy okazji, dzwoneczek i komentarz, jaki chcecie kolejny, lajka i możecie sobie go obejrzeć. I przez ten właśnie tryb życia, w momencie, w którym dorastałem, bo przy dojrzewaniu to się właśnie dzieje i zaraz Wam zdradzę tipa, jak możecie sprawić, żebyście jej nie mieli, albo jak zaczynacie ją mieć, to żebyście sobie poradzili z nią, żebyście chociaż pomogli swojemu organizmowi wyjść z tego, ponieważ może ona Wam przejść naturalnie. Ja przez to, że byłem takim skinny fatem, który grał bardzo dużo na komputerze i nie rozwijał się poprawnie przez to, że grałem, cały czas grałem, 12, 10 godzin, 8 godzin, od mojego 14 do powiedzmy 18, 19 roku życia lub nawet wcześniej, od 12, cały czas grałem i nie odżywiałem się prawidłowo, a jak nie odżywiacie się prawidłowo, to nie dostarczacie swojemu układowi hormonalnemu wszystkiego, co powinniście, zwłaszcza tłuszczy. My mężczyźni i generalnie kobiety również potrzebujemy tłuszczy do prawidłowego funkcjonowania. Najlepiej 40-50 gram około tłuszczy dziennie, oczywiście te przeliczone, czyli nie tak 40 gram całkowite, dzięki czemu wasz układ hormonalny będzie prawidłowo funkcjonował. Jak on będzie prawidłowo funkcjonował, to wtedy poradzi sobie łatwiej z ginekomastią, a nie w momencie, w którym ja jadłem tylko i wyłącznie płatki, przetworzone jedzenie, to jest kolejna rzecz. Postawcie na pełnowartościowe jedzenie, zwłaszcza jak jesteście młodzi. I do tego trzecie, aktywność fizyczna. Czyli jeżeli zaczyna Wam się ginekomastia, to polecam Wam aktywność fizyczną, pełnowartościowe jedzenie, najlepiej nieprzetworzone, bo w przetworzonym jedzeniu macie bardzo dużo hormonów i bardzo dużo konserwantów, które chemicznie generalnie źle wpłyną na wasze właśnie ginekomastię i ogólnie na wasze zdrowie. Także to jest pierwsza podstawa i błagam Was, jeżeli chcecie, to zastosujcie ją, a może uda się, żeby ta ginekomastia się zniwelowała albo chociaż zmniejszyła, ponieważ słuchajcie, jeżeli wasz układ hormonalny generalnie jest troszeczkę zepsuty, to ta ginekomastia będzie bardziej widoczna. Dlaczego? Ponieważ gruczoły ogólnie wasza klatka napuchnie w tych miejscach dokładnie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli macie więcej estrogenu, powiedzmy, czyli jak nie odżywiacie się prawidłowo, powiedzmy macie zatłuszczone ciało, macie więcej estrogenu wtedy to te gruczoły mogą być minimalnie napuchnięte na przykład, a nie napuchnięte lepiej by wyglądały.
Dzięki temu, że ja zacząłem trenować, w sumie od tego mojego tam powiedzmy okresu, kiedy zacząłem chodzić do liceum i studiować, już jak ona się już niestety wykształciła, to myślę, że od tego czasu o wiele, wiele lepiej jest, o wiele lepiej ona wygląda, więc mogę polecić to każdemu. Druga opcja na ginekomastię gruczołową, no to oczywiście operacja. Taka operacja kosztuje około 3 do 10 tysięcy, zależy u kogo ją będziecie robić. Jesteście w stanie ją zrobić naprawdę za dobrą cenę, powiedzmy za 5 tysięcy w większych miastach, za 4 tysiące w mniejszych, po prostu zbierać te pieniążki i po prostu sobie ją zrobić. Jeżeli macie tą gruczołową ginekomastię, to nie jest jakiś bardzo niemożliwy pieniądz. Oczywiście jest to dużo pieniędzy, ale nie jest to niemożliwy pieniądz do zdobycia, do ogarnięcia i myślę, że każdy z Was sobie z tym da radę, a lipomastię możecie rozwiązać bardzo łatwo, robiąc deficyt. Mi moja ginekomastia już aż tak nie przeszkadza, chociaż może jeszcze pomyślę nad tematem operacji. Jeżeli tak, to oczywiście napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć na przykład taki materiał, jak to przebiega, jak to wygląda całkowicie u mnie na kanale, to wtedy też się z Wami tym podzielę. No dobra, ale co zrobić, jak już mamy tą ginekomastię? Oprócz treningu, pełnowartościowej diety i odżywiania się, poprawy naszego układu hormonalnego i ogólnie wyglądu klaty, żeby była większa, wtedy optycznie sutek będzie mniejszy. Co możemy jeszcze zrobić, bestia? Powiem tak. Zimno jest Waszym przyjacielem. Większość zdjęć, które widzicie u mnie, jest albo robiona w momencie, w którym na przykład jest klima na siłowni i jest zimno, dzięki czemu ten sutek delikatnie się kurczy i fajnie to wygląda oczywiście. Jest minimalnie tam odstający, ale to w ogóle nie wygląda źle i wygląda to bardzo fajnie estetycznie, a wiecie, estetyka, ego top, te sprawy, także pozdro mordeczki. I wtedy to bardzo fajnie wygląda. Druga rzecz, możecie spróbować potrzeć sobie tak delikatnie albo pościskać sutek, wtedy on się zmniejszy i sprawi to optycznie wrażenie, że będzie to naprawdę, naprawdę wtedy fajnie wyglądać. No i to jest jakby, są te dwa tipy, nie? Zimno oraz właśnie spróbowanie podrażnienia lub pościskania i lepiej to będzie wyglądać do zdjęć, do wideo, do czegokolwiek. Jeżeli chodzi o optyczne tipy, no to unikajcie jak ogień białego. W momencie, w którym ubieracie biały, biały bardzo opina i bardzo podkreśli Wam całą klatkę i każde zagięcia, więc ubieranie białych ubrań po prostu sprawi, że uwypuklicie tą swoją delikatną, no nie wiem czy wadę, zależy. Jeżeli ktoś Wam powie, że jest to wada albo się zacznie z Was śmiać, to pokażcie mu ten materiał albo po prostu powiedzcie mi, a ja napiszę do niego na Instagramie i będę go cisnąć czy coś. Nie, no oczywiście żartuję, ale pamiętajcie, że jeżeli ktoś Wam tak mówi, to znaczy, że on ma problem, on ma kompleks siebie, bo jakby to kompletnie wpisuje się w całkowicie coś, na co nie masz wpływu na początku zwłaszcza. No chyba że sobie dołożyłeś na przykład takim niezdrowym trybem jedzenia, ale to i tak mogło się wykształcić i tak prawdopodobnie na 90% by się wykształciła. To, że zmniejszamy tego szansę, nie oznacza, że całkowicie to wyeliminujemy, więc jakby ktoś się z Was śmieje, to powiedzcie, że wy razem z thebestią macie cechę jego topów i niech wywalają. Kolejny aspekt to jest pozowanie. Możecie spróbować pozować. Jeżeli w dobrym kącie się ustawicie, dobrze ustawicie klatkę, wybierzecie sobie dobre pozy, ponieważ jeżeli trenujecie na siłowni albo próbujecie jakoś prezentować swoją klatkę, to mogę Wam powiedzieć, jakie pozy są fajne. Jeżeli nie jesteście na przykład w single digit body fat, czyli takim bardzo niskim body facie, czyli jakby niskim procencie tkanki tłuszczowej, no to na pewno front abs będzie dla Was dobrze wyglądać. Most muscular, czyli ten może raczej nie. Może front double biceps, jeżeli nie macie tak typowo single digit body fat, czyli bardzo nisko body fat, to wtedy jeżeli macie, to wtedy takie minimalne kółeczka się wokół Waszych sutków pojawią, co nie będzie jakoś super wyglądać, ale delikatnie może to da radę.
Także front double biceps ja zwykle używam, też fajnie wygląda. Albo ogólnie babesik, czyli ręce u góry, wiecie, napięcie z czworogłowymi uda przy okazji, można tak napinać generalnie. Co jeszcze plecy bardzo dobrze wyglądają. Klatka bokiem średnio, ponieważ ten sutek delikatnie odstaje, dlatego ja zwykle nie staję w klatce bokiem, ale myślę, że i tak się nauczę i dobry kąt będzie tego. Pozowanie, vacuum będzie u Was dobrze wyglądać, słuchajcie, bo cofacie wtedy delikatnie klatkę i wiecie, jakby napinacie ją do góry, ale jednak się cofacie i jednak ta środkowa sekcja jest w centrum, no bo macie te vacuum i do tego rozkładacie lat spreada, robicie na przykład i będzie to fajnie wyglądać. Jeżeli chodzi o tipy optyczne, już powiedziałem Wam o białym. Kolejny tip, logotypy. Logotypy to jest bardzo fajna opcja, zresztą mogę Wam pokazać. Jak już chcecie coś białego, słuchajcie, to możecie mieć właśnie taką super, no widzieliście u mnie na filmach, zresztą u mnie na TikToku, thebestia97 albo Instagramie, taką właśnie białą, na przykład z Nike kupiłem w Sejrze, ze środkowym właśnie monogramem na środku. Moje koszulki też mają taki monogram, jeżeli chcecie, to przez Instagrama możecie zakupić. I to jest bardzo fajna opcja, na przykład jeżeli chcecie fitować biały. Także monogramy, jakiekolwiek naszywki, nalepki, cośkolwiek co macie na froncie, będzie bardzo fajnie wyglądać. Kolejna rzecz, koszulki kompresyjne. Wiem, że jest to jakby takie dosyć pogmatwane, ja nigdy nie korzystałem, ale generalnie ludzie piszą, że jakby no, nakładają po prostu taką koszuleczkę kompresyjną sobie na początek, jakąś taką małą kamizelkę czy coś takiego, albo lajkry. Widzicie u mnie lajkry zwykle, nie z tego powodu, ja po prostu lubię trenować w termo, ale możecie sobie założyć taką lajkrę i na przykład nałożyć na to koszuleczkę i to też będzie bardzo fajnie fitować i wyglądać. Przy okazji tematu ginekomastii warto jeszcze zdementować kilka mitów, takich jak na przykład wszystkie kremy i takie rzeczy, które Wam będą próbowali sprzedać albo Wam reklamy wyskoczą, nie działają. W przypadku gruczołowej działają tylko i wyłącznie, słuchajcie, operacja, ewentualnie przy gruczołowej, tak jak powiedziałem, możecie ją wspomóc przy procesie Waszego dojrzewania czy czegoś, właśnie treningiem, właśnie dietą, właśnie pełnowartościowym jedzeniem, odrzuceniem tej chemii, odrzuceniem właśnie tych estrogenów, którymi są naładowane niektóre produkty, także możecie się tym postarać, słuchajcie. Co jeszcze? Ewentualnie, słuchajcie, w przypadku jak dojrzewacie, możecie spróbować iść do lekarza i powiedzieć swoim rodzicom, że o, tworzy wam się ginekomastia, albo mamo, czy tworzy mi się ginekomastia, tato, czy tworzy mi się ginekomastia, i możecie spróbować pójść do lekarza. U lekarza są takie środki, które mogą sprawić, że obniżą wasze poziomy hormonów, ponieważ ginekomastia zwykle bierze się od tego, że wasz układ hormonalny szwankuje i szaleje po prostu przy dojrzewaniu i macie zachwiane te hormony i przez to, że macie nadmiar na przykład prolaktyny albo na przykład estrogenu, może się sprawić, że wytworzy się u Was delikatna ginekomastia. Co dalej nie zmienia faktu, że może lekarz Wam przepisze coś takiego, ale jeżeli Wam nie przepisze, to też się nie przejmujcie. Wtedy obstawiam, że stwierdzi, że ona będzie bardzo malutka i nie będzie też widoczna, tak jak u mnie. I tym się nie musicie przejmować. Po prostu jak będziecie dorośli, to sobie zrobicie najwyżej tę operację za 3-4 kafle i będzie ok.
Ale tylko mówię Wam, że jest taka opcja i możecie próbować sobie coś takiego jakby wywrzeć, pogadać z rodzicami czy cokolwiek. Powiedziałem, maści nie działają, możecie jeszcze tego tipu spróbować przy dojrzewaniu, o którym Wam mówiłem. Żadne tabletki, również słuchajcie, z jakichś szemranych stron też nie będą dla Was działać, żadne maści, nic takiego, tak jak z innymi rzeczami, no nie będzie to działać <laughs> mordeczko, także no niestety muszę Cię tym zmartwić, ale jesteś w stanie dużo zrobić treningiem, dietą, pełnowartościowym jedzeniem. Jeżeli chcesz plan treningowy, darmowe plany są u mnie na IG. Macie jeszcze jakieś pytania na temat ginekomastii, czegokolwiek, nawincie mi, postaram się odpowiadać, w większości, jeżeli znajduję czas, to staram się to robić. Widzimy się w kolejnym materiale i jeżeli będzie taka okazja, no to po prostu dogram Wam, jeżeli będę robić kiedykolwiek taką operację, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy wy robiliście, podzielcie się rzeczami, bo chciałbym, żebyśmy tworzyli fajną społeczność, słuchajcie, żebyśmy się wymieniali doświadczeniami, żebyśmy, wiecie, po prostu dyskutowali w komentarzach. Także co, peace yo, ego topy, widzimy się, trzymajcie się, do następnego, yo!